Te dzisiejsze odcinki specjalne i cały rajd świdnicki, jak na debiut chyba niesamowicie trudny, ale debiut chyba zaliczony pozytywnie.
No właśnie tak wszystkie debiuty, jak sobie przypomnę, w historii rajdowej zaczynałem od najtrudniejszych rajdów. Jak nie od rzeszowskiego trudnego, to teraz w nowym samochodzie w trudnych warunkach. No dzisiaj straszne warunki na to, żeby jechać szybko z autem, którego się nie zna, nie drasnąć go, bo nie drasnęliśmy nawet zderzaczka, więc jestem bardzo zadowolony. No tempo może nie było najlepsze, ale obroniliśmy się na pozycji czwartej, trzeciej się nie dało. Tomek Kasperczyk ma dużo większe doświadczenie, przepracował, jak mówił, całą zimę. My nie pracowaliśmy w zimę nad tym, żeby być szybkimi od pierwszego rajdu. Wyciągamy wnioski z dnia dzisiejszego, wczorajszego i następny rajd będziemy się na pewno starali przyjechać lepiej przygotowani. A poza tym szuter jest moją ulubioną nawierzchnią, więc myślę, że tam odnajdziemy szybko nasze tempo.
Lepsze przygotowania oznaczają dodatkowy start, może za granicą, w jakimś rajdzie szutrowym?
Nie brałem tego pod uwagę, ponieważ pomiędzy startami w rajdach mamy jeszcze Rallycross. Za 2 tygodnie, 7 maja, zapraszam wszystkich do Torunia. Runda Mistrzostw Polski Rallycross, Oponeo Mistrzostw Polski Rallycross z rundą cezowską. Mamy dużo pracy z przygotowaniem się do tych zawodów, żeby je organizacyjnie spiąć, również wystartować, więc po tym się trzeba szybko szykować na jakiś trening, więc chyba na rajd nie będzie czasu. Chciałbym, ale nie damy rady. Myślę, że trzeba po prostu indywidualnie testy przepracować, pomyśleć nad wieloma rzeczami, żeby kolejny rajd lepiej spiąć od strony organizacyjnej i lepiej spiąć tą pracę pomiędzy kierownicą a pedałami i będzie dobrze.
Wielkie dzięki.
Dziękuję.